Dane są graniastosłup i ostrosłup o takich samych podstawach. Liczba wszystkich wierzchołków tego graniastosłupa jest o dziewięć większa od liczby wszystkich wierzchołków tego ostrosłupa. Podstawą każdej z tych brył jest. Weźmy sobie na początku przykład. Weźmiemy sobie ostrosłup, który ma trójkąt w podstawie, czyli no powiedzmy jakiś taki ostrosłup, i graniastosłup, który ma też trójkąt w podstawie, czyli taką figurę. No i teraz niech n oznacza liczba, liczbę mm, krawędzi w podstawie albo liczbę wierzchołków w podstawie, czyli tutaj mamy liczba krawędzi, niech tu będzie n, tutaj też jest n. I teraz my szukamy liczbę wszystkich wierzchołków, czyli liczba wierzchołków tej figury to będzie n wierzchołków w podstawie i n wierzchołków u góry, czyli dwa n. A tutaj liczba wierzchołków to jest n plus jeden. No i teraz przeczytajmy zdanie. Liczba wszystkich wierzchołków tego graniastosłupa jest o dziewięć większa od liczby wszystkich wierzchołków tego ostrosłupa. Czyli nasze dwa n jest o dziewięć większe od n plus jeden, czyli to jest n plus jeden plus dziewięć. Czyli do liczby wierzchołków ostrosłupa muszę dodać dziewięć, aby otrzymać liczbę wierzchołków naszego graniastosłupa. Czyli nasze dwa n to będzie n plus dziesięć. Przerzucamy n na lewą stronę, czyli dwa n minus n równa się dziesięć. Nasze n to dziesięć. Czyli na pytanie, co jest podstawą każdej z tych brył, no w podstawie mamy jakiś n-kąt, w tym wypadku n jest równe dziesięć, czyli dziesięciokąt.